Chcę Państwu powiedzieć, że oczywiście tym filmem w ogóle nie są zainteresowane ani telewizja publiczna, gdzie złożyłem go w zeszłym roku, jak była ta rocznica, do redakcji T V P Kultura. Się w ogóle nie odezwali. Potem jak już pytałem, męczyłem, to powiedzieli, że ich nie interesuje, a dlaczego to nie powiedzieli. Następnie to złożyłem w, w redakcji no, fantastycznej, patriotycznej gazety, która się nazywa Warszawska Gazeta. I, i tam tego nie, nawet nie obejrzano, a jak zwróciłem na to uwagę pani fantastycznej redaktorce Aldonie Zaorskiej po tym, <laughs> jak było to sympozjum, którego tu fragmenty Państwo żeście oglądali, zwróciłem uwagę, no, że, że nie oglądają, nie mają czasu. Mariola zresztą tam i szefowi tej gazety dała. No to nie obejrzeli, tylko się obrazili, że zwróciłem na to uwagę. Y, oczywiście Gazeta Polska też w ogóle nie zwróciła na to uwagi. Tak wygląda nasz obóz patriotyczny. Po prostu y, słusznie powiedział kiedyś <clears throat> bardzo mądry nasz przyjaciel, że, który jest tutaj gdzieś, gdzie Jurek jest, siedzi, że no niestety tworzą się jakieś takie towarzystwa wzajemnej adoracji, gdzie Polska jest na trzecim miejscu. Na pierwszym miejscu jest, żeby byli koledzy z tej samej redakcji głównie i żeby siedzieli i się tak nasładzali. I tak sobie potakiwali. I tak to wygląda teraz nawet i w telewizji Trwam, i w telewizji Republika. Siedzą i ględzą, nudzą i nie słuchają filmowców, bo im się wydaje, że jak oni są dziennikarzami, to oni wszystkie rozumy zjedli. Uważam, że nieszczęściem naszym numer jeden oczywiście są politycy, ale tuż za nimi są dziennikarze. I to nie tylko te prostytutki typu Olejnik czy Lis, ale i tak zwani nasi, bo są po prostu jakimiś niezgułami zakochanymi w sobie tylko i tylko gadają. Czym się różni telewizja Republika od radia? To są gadające głowy. Tam nawet scenografia jest taka jak w T V N-ie. Tylko w T V N-ie u tej szczekającej Olejnikowej są wieżowce, które nie charakteryzują polskiej przecież architektury. Wieżowce nocą na zastawce, a w, w Republice są te same wieżowce, tylko w dzień sfotografowane. Tak jakby nie było Traktu Królewskiego, jakby nie było zamku, jakby nie było pałaców W Warszawie jakby nie było Wawelu czy dworów polskich, które można było pokazywać z tyłu. Już nie mówię o tym, że nawet kamer nie umieją ustawiać. Płasko stoi. Jak rozmawiają, to nie tak jak my teraz ze sobą, tylko tu z profilu jest kamera, jedna tam, druga. I oni gadają do siebie, a do kamery rzadko kiedy, tylko prowadzący czasem, a później już się zatapiają w swoim i tą słodyczą się nasładzają nawzajem, ale nie słuchają. Przecież jak Ziemkiewiczowi parę razy radziłem, dałem mu od cholery różnych kaset. Nie obejrzał i powiedział, że filmy ich nie obchodzą, bo, bo ważniejsza jest informacja i publicystyka. I ostatnie pytanie. Dlaczego dziś mówimy po polsku i część narodu ma poczucie tożsamości i ciągłości i szacunku do tradycji, historii, religii naszej i do tych, którzy kiedyś tę Polskę budowali i za którą ginęli? Istnieje pewien procent. A dzięki czemu istnieje? Nie dzięki żurnalistom i politykom, tylko dzięki artystom, poetom. Jak ja słyszę z telewizji faceta, jednego z dyrektorów, który twierdzi, telewizją nie będą nam rządzili artyści, to ręce opadają, jeżeli się nie zrobi weryfikacji przy pierwszej okazji, póki ta zaraza, która nas, nami teraz rządzi, nie, nie rozpłynie się, nie pójdzie do diabła, nie zrobi się weryfikacji w mediach i nie zrobi się ostrej dyscypliny, że twórcy, którzy znają się na robocie, będą mówić, jak te kamery postawić, jak to prowadzić, a nie tylko się nasładzać, zanudzać na śmierć. To się nie zmienimy. A wiadomo, że nawet jak najcudowniejsza z partii, którą większość z nas kocha, obejmie władzę, co daj Boże, bo już ta, co teraz rządzi, to już po prostu do wyżygania. Jeżeli nawet obejmie inna partia, której nie mogę wymienić, bo przecież powiedzą zaraz, że robię reklamy i się zaczęła kampania, to jak media się nie zmienią, to się znów zacznie nagonka, znów się zacznie podłe napadanie na zmarłych, brak szacunku dla tradycji, brak szacunku dla tych, którzy coś dla Polski zrobili.